Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olek, jestem Kuba, przywitaj się.
Cześć.
I to jest właśnie czwarty odcinek Basketball News. Ja zacznę od pierwszego meczu Cleveland Cavaliers kontra New Orleans Pelicans, gdzie Cleveland wygrywa swój mecz 90-82. Według mnie wyrównany mecz z lekką przewagą Cleveland. Nowy Orleans czasami miał przebłyski, ale to jednak Cleveland przeważał w tym meczu. Przejdźmy do zawodników, gdzie najlepszym zawodnikiem na boisku był LeBron James. Spodziewałem się tego, bo to jest drugi, jeden z najlepszych koszykarzy w tym momencie. Więc tak, zdobył 26 punktów, 6 asyst, z tego co zrobił 7 zbiórek, niestety nie zrobił double-double, ale i tak według mnie dobrze zagrał. Kolejnym zawodnikiem był Anthony Davis, 20 punktów, 17 zbiórek. Double-double w jego wykonaniu, bardzo dobrze zagrał. Szkoda, że nie dał zwycięstwa swojej drużynie, ale no cóż, zdarza się. Trzecim zawodnikiem jest Buddy Hield, 20 punktów, 5 zbiórek. I to są chyba najważniejsze statystyki, o których mogę powiedzieć. Więcej takiego bardziej nie zrobił, ale te 20 punktów, mimo że rzucił, to nie dało to zwycięstwa temu zespołowi. W wyróżnienie to zasługuje na przykład Kevin Love, 12 punktów, 11 zbiórek, co daje mu double-double. Na przykład to zasługuje Richard Jefferson, który zdobył 12 punktów i 12 zbiórek, co też daje mu double-double. No i jeszcze Jrue Holiday, który, już wam mówię, <clears throat> zdobył 11 punktów i 13 asyst. To 13 asyst to jest bardzo duży wynik, jak na te wszystkie standardy, które tutaj widuję. To jest bardzo dużo. A jak ty myślisz, czy 13 asyst jest dosyć dużym wynikiem?
No bardzo dużo, ja nie wiem, ja nigdy nie rzadko w ogóle zauważam, żeby ktoś miał powyżej 10 asyst, więc to już w ogóle jest naprawdę bardzo dobry wynik. No mi się naprawdę takie coś podoba.
No mi też. Więc muszę przejść do następnego meczu.
No dobrze, no to kolejnym meczem był Milwaukee Bucks kontra Oklahoma City Thunder. Milwaukee Bucks wygrało 98-94. Tutaj ewidentnie pokazywał się dobrze Russell Westbrook. Russell Westbrook. 30 punktów, 7 zbiórek, 3 przechwyty. Niestety no nie miał kolejnego triple-double, no ale to już tam nieważne. <laughs> No według mnie bardzo dobrze zagrał, pomimo tego, że no, prawie miał to double-double. I tak jest dużo punktów, 30. No, ale dobrze też zagrał oczywiście Giannis, zdobywając 26 punktów, 10 zbiórek, znowu mu double-double. Może jednak to 10 zbiórek to jest ta minimalna liczba 10, no ale jednak to jest double-double, pamiętajmy. Oczywiście dobrze też zagrał jeszcze Steven Adams, 20 punktów i 8 zbiórek. No to nie są jakieś światowe statystyki, ale to jest bardzo dużo jak na jego pozycję, chociaż wydaje mi się, że on gra na pozycji power forward, to w sumie jeszcze może być są te punkty, ale nie jestem pewny. No ale Tutaj raczej więcej zawodników się nie za bardzo wyróżniało, wszyscy grali na swoim poziomie, ale za to przez pierwszą połowę OKC prowadzili w trzeciej kwarcie. Bucks zaczęli lepiej grać, ale w czwartej to już w ogóle przejęli prowadzenie, więc to tutaj było ewidentnie widać w tej czwartej kwarcie, że Milwaukee wygra raczej, więc w sumie to na tyle w tym meczu, przejdźmy do następnego.
Więc kolejnym meczem jest Brooklyn Nets kontra Utah Jazz, gdzie mecz wygrywa Utah Jazz 101-89. Ten mecz był bardzo dziwny, podobno jak do Milwaukee. Brooklyn miał przewagę przez cały mecz, przez pierwsze trzy kwarty. Nagle w czwartej kwarcie Utah się obudziło i wygrało mecz jednak tymi 11 punktami. 12, przepraszam. <clears throat> Najlepszym zawodnikiem był Gordon Hayward. 30 punktów, dosyć dużo. Bardzo dużo jak na niego, według mnie. Nie interesuje się w ogóle Utah Jazz, więc nie wiem, czy to jest jakiś topowy zawodnik, ale zakładam, że tak, jeżeli zdobywa po 30 punktów i już wiele razy o nim mówiłem. <clears throat> Do tego dołożył 4 zbiórki, 2 przechwyty. Te przechwyty są dosyć ważne w tych wszystkich meczach. Nie wiem, jak ty uważasz, ale mi się wydaje, że przechwyty są dosyć ważne. Kolejnym zawodnikiem jest Trevor Booker. O nim już raz mówiliśmy. 17 punktów, 15 zbiórek. Double-double zawodnika z Ameryki. Bardzo dobry mecz dla Brooklynu. Nie dał zwycięstwo temu zespołowi, ale mecz był bardzo, rozegrał go na dobrym poziomie. Trzecim i jedynym i ostatnim zawodnikiem, którego tutaj wyróżnię, jest Rudy Gobert. 15 punktów, 16 zbiórek, 2 asysty i jeden przechwyt. Ale ten przechwyt to niekoniecznie aż tak ważny, ale na przykład zdobył double-double, pomógł swojej drużynie w zwycięstwie w tym meczu, w powrocie w tej ostatniej kwarcie. Nie wiem, co mogę powiedzieć o tym meczu. Nie był to jakiś interesujący, tylko ta czwarta kwarta mogła być interesująca interesującym widowiskiem. Tak to ten mecz taki na takim średnim poziomie według mnie był.
Także kolejnym meczem było New York Knicks kontra Orlando Magic. Orlando Magic o dziwo wygrało, chociaż tutaj raczej New York Knicks było faworyzowaną drużyną, no ale jednak Orlando wygrało 115-103. No, widoczna przewaga Orlando naprawdę. Tutaj raczej New York nie miał co zrobić, po prostu Orlando bardzo ich cisnęli. No, ale przejdźmy do zawodników, no bo na przykład taki Jodie Meeks, który zdobył 23 punkty i 3 przechwyty. No, te 23 punkty widać, no dały im dużą przewagę. 3 przechwyty to też zawsze w obronie to dodaje kolejne punkty. Zagrał jeszcze Aaron Gordon, który, jak to już w pewnym odcinku mówiliśmy, Zach LaVine zwyciężył Dunk Contest w 2016 roku, gdzie właśnie z nim <laughs> grał, z Aaronem Gordonem. To właśnie to był jego przeciwnik w Dunk Conteście. No tutaj też bardzo dobrze mu poszło, dobry zawodnik naprawdę, 22 punkty i 6 zbiórek. No to jest naprawdę dużo, ja przynajmniej tak uważam. No ale jeszcze został nam taki na przykład tutaj Serge Ibaka, który zdobył 22 punkty i 6 zbiórek, tak samo. No też bardzo ładny mecz od niego. Ale tutaj według mnie zasługuje na wyróżnienie Nikola Vucevic, który zdobył 14 punktów i 13 zbiórek. Double-double, to no bardzo dobre według mnie statystyki. No tutaj w sumie nie ma co więcej mówić, mecz nie był jakoś tak specjalnie ciekawy, więc przejdźmy do następnego meczu.
<clears throat> Dobrze, więc przechodzę do następnego meczu. Następnym meczem było Chicago Bulls kontra Charlotte Hornets. Zwycięstwo Chicago Bulls 118-111. Bardzo dobry mecz Jimmy'ego Butlera, który przeważał w tym meczu, zdobył bardzo dużo punktów dla swojego zespołu i tam tymi punktami jest 52 punkty. Dobry mecz, 12 zbiórek, dzięki czemu dołożył double-double. Piękny mecz, 52 punkty to się rzadko zdarza, że się widuje taki wynik. Isaiah Thomas na przykład mógł się tym pochwalić ostatnio. A tak to praktycznie nic. Mecz wyglądał tak ogólnie, że było tak, że pierwszą kwartę wygrało Chicago, potem wygrywali Charlotte, nawet w ostatniej kwarcie wygrywali, ale Chicago budziło się tak pod koniec wszystkich ostatnich minut i wygrali ten mecz 118-111. Dobry mecz to zagrał Kemba Walker, zdobywając 34 punkty, 11 zbiórek, to dał mu też double-double. To też jest bardzo dużo punktów. Kemba Walker bardzo dobry mecz dla Charlotte. Tylko że dzięki temu już jednak Chicago wygrało, a nie Charlotte, ale dobry mecz Kemby Walkera. Dobry mecz zagrał też Nicolas Batum, zawodnik z Francji. 19 punktów, 6 zbiórek, 5 asyst. Bardzo dobry mecz też. Niby te punkty trochę mało, ale coś tam dało to temu zespołowi. Nie można powiedzieć, że nie. Dobry mecz. To było według mnie dobre widowisko. Chicago wreszcie się obudziło. Nie, czy nie wreszcie, no oni już wygrywali te swoje mecze. Jimmy Butler pokazywał, że jest dobrym zawodnikiem, że nadal utrzymuje. Tylko szkoda, <clears throat> że Dwyane Wade się nie pokazał w tym meczu. W ogóle chyba nie grał w tym meczu, z tego co mi się wydaje. Niestety nie wiem dlaczego. Ale no, życzę mu powrotu do zdrowia, jeżeli nie grał, albo po prostu jeżeli nie mógł. Więc Kuba, możesz przejść do kolejnego meczu.
No, kolejnym meczem było Houston Rockets kontra Washington Wizards 101 do 91 dla Houston Rockets.
No, przez... Naprawdę, to bardzo dziwny był w ogóle wynik, bo Washington przez no, prawie 3 kwarty wygrywało przez cały czas, co nie? Houston Rockets chyba ani razu wtedy nie prowadzili. Ale to jednak właśnie w tej końcówce trzeciej kwarty się obudzili, a w czwartej kwarcie to tak dowalili, że wygrali w końcu. To było naprawdę bardzo <laughs> zaskakujące. No, na pewno popisał się w tym meczu Eric Gordon właśnie, zdobywając 31 punktów. No, to był bardzo ładny wynik. Właśnie to według mnie to chyba jednak dzięki niemu troszeczkę bardziej niż na przykład takiemu Jamesowi Hardenowi. Właśnie to raczej przez tego, dzięki temu Gordonowi właśnie to no, przejęli prowadzenie. No ale też jeszcze oczywiście grał w tym meczu Bradley Beal, zdobywając 27 punktów i 2 przechwyty. No takie troszeczkę skromne te przechwyty, no ale jednak pamiętajmy, przechwyty dają punkty raczej. No bo pamiętajmy, że w sumie jak ktoś nie jest za dobry w ataku, to pozostaje mu tylko obrona. No a James Harden niestety się obroną nie może pochwalić, ale jednak zdobył 3 przechwyty, 23 punkty oraz 10 zbiórek, co dało mu double-double. No to taki w sumie bardzo też dobry wynik, chociaż jednak <laughs> pamiętajmy, że ostatnio też bardzo się pochwalił swoim triple-double, no ale to nie ten mecz. Ale tutaj ewidentnie musimy o tym wspomnieć. Wyróżnienie dla Marcina Gortata, który zdobył double-double, zdobywając 13 punktów oraz 14 zbiórek. Marcin Gortat naprawdę jest bardzo dobrym zawodnikiem. Ostatnio mu dobrze idzie. Co o tym uważasz, Olek?
Też mi się wydaje, że bardzo dobrze gra. Już drugi raz zdobywa double-double pod rząd. Bardzo dobrze teraz gra. Może przejdzie do innego teamu w następnym sezonie. Nie wiem, czy to będzie dobre posunięcie, ale no. Jeżeli dobrze to zrobi, no to ma szansę jeszcze bardziej się pokazać w tym NBA, jeszcze mieć lepszą karierę.
No to prawda. No ale to już nie ma co dalej mówić. Przejdźmy do następnego meczu.
Kolejnym meczem jest mecz Golden State Warriors, jedna z moich ulubionych drużyn, kontra Denver Nuggets. Ogólnie za ten mecz wygląda tak, że Golden State miał cały mecz pod kontrolą, wygrali tymi 8 punktami z Denver. Dosyć wysoki wynik, najwyższy chyba w tych dzisiejszych meczach, albo jeden przynajmniej z wyższych. Więc przejdźmy na przykład do punktów. Klay Thompson, najlepszy zawodnik na boisku. 25 punktów, 5 zbiórek. Czy najwięcej punktów, nie że najlepszy, ale najwięcej punktów miał Klay Thompson, 25 punktów. Dobry mecz tego zawodnika, nie ma co krytykować, nie ma co chwalić. Normalny mecz, taki jak powinien zagrać Klay Thompson. Stephen Curry <clears throat> Troszeczkę mało trójek trafił według mnie. 33% skuteczności z rzutów za 3. Troszeczkę słabo. Ale jednak 22 punkty, 5 asyst to jest dosyć dużo jak na dzisiejsze mecze. Te wczorajsze mecze. Znaczy bardziej dzisiejszej nocy, bo to dosyć dużo. 3 zbiórki trochę mało. I przejdźmy do zawodnika Denver, Wilson Chandler. 21 punktów, 4 zbiórki. Dużo punktów, najwięcej w całym zespole. Wydaje mi się, że wiem, znam tego zawodnika dosyć dobrze i wiem, że jego stać na więcej. Teraz przejdźmy według mnie do najlepszego zawodnika w tym meczu. Statystycznie przynajmniej. Draymond Green. 15 punktów, 13 asyst. To jest według mnie bardzo dużo i 10 zbiórek. Co myślisz o jego występie, Kuba?
Mi się bardzo podobał. No, Draymond Green nieraz pokazywał, że bardzo dobrze gra, a dzisiaj to też szczególnie to pokazał, no bo no powiedzmy sobie szczerze, raczej ile on miał asyst? Powtórz, Olek.
13.
No on właściwie to w sumie nawet dużo chyba asystuje. Nie za bardzo też śledzę w sumie Golden State Warriors, ale nie wiem, bardzo, bardzo dobrze zagrał w tym meczu, no trzeba go pochwalić, 13 asyst to jest naprawdę dużo, a szczególnie dla niego, chociaż w sumie naprawdę nie wiem, czy on aż tak asystuje, wiem, że bardzo dobrze rzuca, co też w sumie pokazał to, ale no nie wiem w sumie co dalej powiedzieć, bo no po prostu dobrze zagrał mecz, no.
No jednak 50% rzutów za 3 zobowiązuje, tak.
No.
<clears throat> I ostatnim najlepszym zawodnikiem na boisku był Nikola Jokic. 21 punktów <clears throat> i 13 zbiórek. Bardzo dobry występ tego zawodnika. Ja szczerze mówiąc lubię go. Reprezentuje nasz kontynent, Europę, Serb. Dobry zespół dla Denver. Nie dał zwycięstwa, ale jednak bardzo dobrze zagrał. Też można mówić o takim Durancie, ale no po co nie mówić, jak 21 punktów tylko zrobił to niby punkty, ale to nic więcej, no. Nawet dwie asysty, no trzy zbiórki, to na Duranta mało, jak z jego wzrostem. Więc Kuba może przejść do ostatniego meczu.
No, ostatnim meczem było Los Angeles Clippers kontra Phoenix Suns. 109-98 dla Los Angeles Clippers. No, powiem, że raczej to był taki mecz, że ewidentnie to Clippersi wygrają. Cały czas prowadzili, cały czas przeważali. A nie było momentu, w którym Phoenix Suns prowadziło chociażby jednym punktem, naprawdę. Chociażby jednym punktem. Naprawdę bardzo w sumie dobry mecz dla oczywiście Los Angeles Clippers, ale tam mi się jakoś specjalnie podobał. No, znaczy, dlatego, bo to właśnie tak cały czas Clippersi właśnie wygrywali, a Phoenix Suns w ogóle jakoś niezbyt ten.
Dawało radę. Ale jednak no, na przykład bardzo dobrze zagrał TJ Warren, 24 punkty, 8 zbiórek. 8 zbiórek to jednak dało im, prawda, zawsze jakiś comeback, ale no widzimy, jak to wyszło. JJ Redick, 22 punkty, 4 zbiórki, no dobrze mu poszło, nie powiem, umie rzucać, a w tym meczu to pokazał. No, <laughs> oczywiście też zagrał jeszcze dobrze Eric Bledsoe, 22 punkty, 8 zbiórek, 3 przechwyty. No właśnie tak samo jak dzisiaj, w tej nocy właściwie to, no to właściwie nie pokazywali za bardzo jakoś tych przechwytów, chociaż 3 przechwyty to jest jednak dużo, no zawsze to daje jakieś tam punkty, jeżeli oczywiście się umie rzucać, no. Ale tutaj właściwie to był bardzo nudny mecz według mnie, no więc w sumie nie ma co mówić, przejdźmy do MVP dnia.
Więc MVP dnia zostaje Jimmy Butler.
Brawo dla niego.
Bardzo dobry występ, 52 punkty, to jest dużo strasznie. Wiem, że teraz tak wybieramy te punkty, jak jest to MVP tego dnia, ale jednak zdobyć 52 punkty w meczu to jest nie lada wyczyn. Nie uważasz?
No to prawda, ja jak gram, to rzadko zdobywam powyżej 10, więc w sumie to co ja tam mogę powiedzieć? Dla mnie to jak ktoś zdobędzie 20 punktów, to jest dużo. Ale nie, naprawdę, tak szczerze to bardzo ładny mecz Chicago Bulls znowu pokazało, że umie grać tak samo jak za dawnych czasów. Więc mi się bardzo podobało jego gra, no, on jednak umie rzucać, a szczególnie w tym meczu to pokazał. Bardzo dużo wykorzystanych stuprocentowych akcji. No, trzeba go pochwalić, naprawdę.
Tak. Ja przy okazji jeszcze pozdrowię Nikola Pykowicza, który ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego, chłopie. Więcej punktów dla tej Minnesoty i powodzenia.
Tak, powodzenia też ode mnie. Wszystkiego najlepszego.
Więc to było na razie na tyle. Ciągle coraz dłużej wychodzą te odcinki, ale jak coraz więcej meczów, to coraz dłużej. Więc zostawcie like, subskrypcja, komentarz. Ja się żegnam. Kuba, pożegnaj się, powiedz coś.
Cześć.
Więc Kuba się żegna, ja się żegnam, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.